Eurovision, choć z założenia jest wydarzeniem o charakterze kulturalno-rozrywkowym, potrafi również wzbudzać kontrowersje i emocje, które mogą być mniej przyjemne. Świetnym tego przykładem jest ubiegłoroczna edycja, która została naznaczona dwoma głośnymi skandalami. Pierwszy z nich dotyczył udziału Izraela w kontekście toczącej się wojny w strefie Gazy. W obliczu tego konfliktu wielu ekspertów oraz komentatorów argumentowało, że Izrael powinien zostać zdyskwalifikowany z powodu niezgodności z duchem wydarzenia, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Rosji po ataku na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W Sztokholmie, gdzie odbywała się ta edycja, miały miejsce protesty wymierzone w obecność Izraela. Mimo demonstracji przeciwko represjom, reprezentantka tego kraju wystąpiła na scenie zgodnie z planem. Po zakończeniu konkursu media zaczęły relacjonować komentarze innych uczestników, którzy wyrażali swoje zdanie na temat zachowania delegacji Izraela. Okazało się jednak, że to nie wszystko. Przed wielkim finałem doszło do zdyskwalifikowania Joosta Kleina, reprezentanta Holandii, po oskarżeniach o stosowanie przemocy wobec jednej z dziennikarek. Mimo że zaintrygowane doniesieniami, brakowało jednoznacznych dowodów potwierdzających te zarzuty. Europejska Unia Nadawców zdecydowała się wykluczyć Kleina z finału oraz rozpocząć śledztwo w tej sprawie. W sierpniu, kiedy emocje już nieco opadły, zakończono dochodzenie, stwierdzając, że brak podstaw do oskarżeń, co oznaczało, że artysta został oczyszczony z zarzutów. Nie zmienia to faktu, że holenderska stacja telewizyjna Avrotros zapowiedziała, iż nie wyśle swojego reprezentanta na kolejny konkurs, jeżeli organizatorzy Eurovision nie wprowadzą znaczących zmian w zasadach. Jednym z powodów tej decyzji były obawy dotyczące naruszenia prywatności. Joost Klein skarżył się również na niewłaściwe zachowanie dziennikarki, która w jego opinii zmuszała go do rozmowy w niewłaściwym momencie. Z perspektywy czasu warto zauważyć, że podczas przyszłorocznej edycji Eurovision w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą obowiązywać zupełnie nowe zasady, które mają na celu ochronę artystów przed nieodpowiednimi sytuacjami. Wśród zapowiadanych zmian znajduje się m. In. Wprowadzenie T Z W, Code of Conduct oraz Duty of Care Protocol, które mają zapewnić artystom więcej przestrzeni oraz czasu wolnego od kamer i aparatów, żeby mogli skupić się na właściwym przygotowaniu swojego występu. Ponadto przewidziano większy czas na odpoczynek oraz pojawienie się nowego producenta odpowiedzialnego za koordynację pracy delegacji z krajów uczestniczących. Organizatorzy Eurovision przez wiele lat podkreślali, że wydarzenie to nie ma wymiaru politycznego ani ideologicznego. Regulamin zakazywał wszelkiego rodzaju manifestacji politycznych, jednak historia wydarzenia pokazuje, że z biegiem lat zasady te były łamane w sposób delikatny, jak na przykład przy zawołaniu dziewiętnaście czterdzieści cztery w wykonaniu Jamali, która wygrała w dwa tysiące szesnastym roku, a także podczas pokazu flag o rozmaitych znaczeniach. W roku bieżącym uczestnicy nie będą mogli prezentować się z flagą inną niż ich kraju, co oznacza, że nie zobaczymy flag Palestyny czy Ukrainy, choć publiczność nadal będzie miała prawo pokazywać takie symbole, o ile będzie to zgodne z prawem szwajcarskim. Organizatorzy szykują się więc na nowe wyzwania i możliwe kontrowersje związane z kolejnymi edycjami tego niezwykle popularnego konkursu, który wciąż łączy i dzieli w równym stopniu.